O co chodzi z tymi kredytami? Co jest z nimi nie tak? Na początek przepisy, czyli podstawa prawna. Ustawa o kredycie konsumenckim z dwunastego maja dwa tysiące jedenastego roku określa zasady udzielania kredytów konsumenckich oraz w jaki sposób powinna być skonstruowana taka umowa. Artykuł czterdziesty piąty ustawy mówi o tym, że w przypadku naruszenia przez kredytodawcę przepisów konsument po złożeniu pisemnego oświadczenia zwraca kredyt bez odsetek i innych dodatkowych kosztów. Jest to tak zwana sankcja kredytu darmowego. Sankcja to jest kara. Kara dla banku za stosowanie nieuczciwych zapisów. Kredytu darmowego, bo konsument zwraca kredytodawcy tylko tyle, ile pożyczył. Jeżeli kredytodawca nie ustali w umowie sposobu spłaty kredytu, to konsument zwraca kredyt w terminie pięciu lat dla kredytu do osiemdziesięciu tysięcy lub dziesięciu lat w przypadku kredytów na kwoty wyższe. Ustawa określa, że kwota takiego kredytu nie może przekraczać dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. A cel kredytu musi być czysto konsumencki, czyli nie może być wykorzystany na zakup lub rozbudowę domu oraz na cele gospodarcze. Niezależnie od wielkości kwoty przeznaczonej na ten cel, gdy pieniądze z kredytu pokrywały różne potrzeby konsumenta. Dla kredytów spłaconych nie może upłynąć więcej niż dwanaście miesięcy od wykonania umowy. Tutaj też są wyjątki, ale o tym podczas indywidualnej rozmowy. Zachęcam do kontaktu. Wynika z tego, że mogą to być kredyty gotówkowe na dowolny cel, kredyty samochodowe na pojazd prywatny niezwiązany z prowadzeniem działalności gospodarczej, kredyty na remont mieszkania, kredyty konsolidacyjne, w których wcześniejsze zobowiązania spełniają warunki wymienione wcześniej. Warto tu wspomnieć o określeniu konsument. Definicja konsumenta została określona już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i nadal obowiązuje, a dokładnie chodzi o artykuł dwudziesty drugi punkt jeden z ustawy z dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Kodeks cywilny. Tyle podstaw prawnych. Jak wynika z danych B I K, sprawa dotyczy około ośmiu milionów kredytów o łącznej wartości około sto sześćdziesiąt trzy miliardy złotych. W ogromnej większości tych umów są zapisy, które mogą być podstawą do wystąpienia z wnioskiem o zastosowanie sankcji kredytu darmowego. W umowach kredytów konsumenckich kredytobiorcy nagminnie otrzymują umowy zawierające wady. Nawet już po ujawnieniu tych wad niektóre banki nie poprawiły zapisów w swoich umowach. Skala tych wad jest tak ogromna, że przekracza nawet liczbę wadliwych umów indeksowanych do waluty obcej, tak zwanych umów frankowych.
Najczęstsze naruszenia w tych umowach to niewskazanie w treści umowy terminu wypłaty kredytu. Brak takiej informacji daje bankowi pole do dowolności w wyborze konkretnej daty udostępnienia środków kredytu. Brak wskazania informacji o prawie otrzymania na swój wniosek w każdym czasie bezpłatnego harmonogramu spłaty kredytu. Nieprawidłowe obliczenia i wskazania rzeczywistej rocznej stopy oprocentowania R R S O, doliczenie prowizji za udzielenie kredytu do kwoty kredytu sprawia, że R R S O nie odpowiada rzeczywistej wartości. Brak wskazania wszystkich założeń przyjętych do wyliczenia R R S O, co sprawia, że konsument nie jest w stanie zweryfikować przyjętych przez bank założeń. Nietransparentne opisanie klauzuli zmiennego oprocentowania. Takie uprawnienie po stronie banku daje mu dużą swobodę w zakresie zmiany oprocentowania i pozbawia konsumenta jakiejkolwiek formy kontroli tych zmian. Brak poinformowania konsumenta o proporcjonalnym obniżeniu całkowitego kosztu kredytu w przypadku wcześniejszej spłaty kredytu w myśl artykułu czterdziestego dziewiątego ustęp pierwszy ustawy o kredycie konsumenckim. Dla przykładu, doliczenie prowizji do kwoty kredytu wpływa na wysokość pobieranych odsetek, zmienia całkowity koszt kredytu oraz błędnie określa R R S O, czyli rzeczywistą roczną stopę oprocentowania. I już to stanowi o możliwości skorzystania z sankcji kredytu darmowego. Podczas analizy tych zagadnień mają zastosowania choćby ustawa z dnia dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Kodeks cywilny, ustawa z dnia dwunastego maja dwa tysiące jedenastego o kredycie konsumenckim, która jest odzwierciedleniem dyrektywy Parlamentu Europejskiego, ustawa z dnia dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siódmego roku o przeciwdziałaniu nieuczciwym praktykom rynkowym. Przepisy w tej sprawie są więc jasne. Zatem, jeżeli kredytobiorca zauważy, że umowa z bankiem narusza prawo, oświadcza, że zwraca otrzymany kredyt bez odsetek i pozostałych kosztów, czyli chce zastosować sankcję kredytu darmowego. Oczywiście nie ma banku, który zgodziłby się z takim stanowiskiem. Wówczas sprawa trafia do sądu. A spraw tych jest już coraz więcej. Podobnie jak w sprawach frankowych. Z analizy kilku banków wynika, że aktualnie prowadzonych spraw jest grubo ponad trzy tysiące, ale oczywiście te wartości są zaniżone ze względu na to, że nie wszystkie banki publikują takie informacje.
Natomiast sprawy sądowe przybierają na szybkości. Możemy pochwalić się uzyskaniem nakazów zapłaty w stosunku do banku w terminie już około pięciu do ośmiu dni od złożenia pozwu. To była garść informacji dotycząca kredy- sankcji kredytu darmowego. Nie musisz tego wszystkiego sprawdzać sam. Skontaktuj się ze mną, powiem Ci, jak odzyskać pieniądze. Weryfikacja i oszacowanie korzyści jest darmowe, jeżeli zostawisz komentarz. Wchodząc na moją stronę, przejdziesz do formularza zgłoszeniowego. Wpisz niezbędne informacje, a skontaktuję się z Tobą niezwłocznie. Obserwuj mój profil po więcej informacji. Zachęcam do kontaktu.